Cześć Tomuś, jest robota. Oprowadzamy dziś wycieczkę po Warszawie. Trzeba im pokazać na te najfajniejsze miejsca na relaks.
Super, ale musimy też pokazać im parę zabytków. Przecież to historia naszego miasta.
Dobra, połączmy przyjemne z pożytecznym. W drogę. Zaczynamy od najstarszej części Warszawy, czyli Starówki.
Musimy zatrzymać się przy Zamku Królewskim. Powstał za czasów Zygmunta trzeciego Wazy. W czasie drugiej wojny światowej był zniszczony i udało się go odbudować dopiero w latach osiemdziesiątych. Zaraz obok Zamku Królewskiego stoi kolumna Zygmunta. Postawił ją Władysław czwarty na cześć swojego ojca Zygmunta trzeciego Wazy. Ma aż dwadzieścia dwa metry wysokości. A teraz jesteśmy na Barbakanie. Miał być murem obronnym miasta, ale okazało się, że nie spełnia swojej funkcji. Dziś to jedno z ulubionych miejsc spotkań i spacerów.
U stóp Starówki biegnie trasa W Z.
Niektórzy mogą pomyśleć, że i nazwa ma coś wspólnego z ciastem wuzetką.
<laughs> Nie.
W Z oznacza wschód-zachód, bo łączy ze sobą właśnie wschodnią i zachodnią część Warszawy. Krakowskie Przedmieście jest jednym z najcenniejszych zabytkowo i najpiękniejszych ulic Warszawy. Dlatego wielu ludzi spędza tutaj wolny czas. Kolejnym fajnym miejscem są bulwary nad Wisłą. Można tu pospacerować, pojeździć na rowerze czy rolkach lub zwyczajnie odpocząć.
Spójrzcie też na nasz dumny Teatr Wielki. Robi wrażenie.
Od przeszło stu siedemdziesięciu lat jest reprezentacyjną polską sceną operowo-baletową. Wystarczy przejść obok, żeby już poczuć podniosłą atmosferę. A to grób nieznanego żołnierza. Powstał na cześć poległych w walce o niepodległość kraju i symbolizuje największe poświęcenie. Płonie przy nim wieczny znicz, a całą dobę pełni służbę warta honorowa. Pałac Kultury i Nauki to najwyższy budynek w Polsce, ma czterdzieści cztery piętra. Na jego szczycie widać drugi co do wielkości zegar w Europie.
Obecnie w Pałacu Kultury i Nauki znajduje się między innymi Muzeum Techniki i Muzeum Ewolucji.
Z naszej pięknej stolicy można nawet polecieć balonem. Podziwiać warszawskie wieżowce, które są najwyższe nie tylko w Polsce, ale i również w Europie. Aktualnie jest ich aż czterdzieści.
Most Świętokrzyski to pierwszy most wantowy w Warszawie.
Razem z wiaduktem ma czterysta siedemdziesiąt dziewięć metrów. Przy moście na lewym brzegu znajduje się pomnik warszawskiej Syrenki.
A to kolejny ciekawy obiekt, który warto zobaczyć, będąc w stolicy.
Piętnastometrowa palma daktylowa na rondzie de Gaulle'a. Wiecie, skąd ona się tu wzięła?
Została zainspirowana pobytem Rajkowskiej i Żmijewskiego w Izraelu. Pierwotnie miała stać przez rok, ale po wielu kontrowersyjnych debatach została przyjęta jako stały element miasta. Łazienki Królewskie. Ech, uwielbiam to miejsce. Pełne pięknych budowli oraz magicznych ogrodów.
Co w Łazienkach Królewskich podoba Ci się najbardziej?
Pałac na wodzie, który był letnią rezydencją ostatniego króla Polski Stanisława Augusta. A ty które miejsce lubisz najbardziej?
Amfiteatr.
Półkulista widownia zbudowana została na wzór antycznego amfiteatru. Naprzeciw niej znajduje się położona na wyspie scena, na której właśnie stoję. Kolejnym miejscem, które warto odwiedzić, jest Kościół Świętego Augusta na Placu Trzech Krzyży. Pałac w Wilanowie to prawdziwa perła na mapie zabytków Polski. Jako jeden z nielicznych przetrwał dwie wojny światowe w niezmienionej postaci.
Stadion Narodowy powstał na turnieju UEFA Euro dwa tysiące dwanaście.
Przy budowie pracowało aż dwa tysiące pracowników i zużyto tyle stali, ile ważą sześćdziesiąt cztery jumbo jety. Będąc w stolicy, nie zapomnijcie koniecznie też wstąpić do zoo.
Kilkugodzinny pobyt z rodziną czy przyjaciółmi zostanie w waszej pamięci na długo.
Jest jeszcze wiele innych ciekawych miejsc w Warszawie. Naprawdę warto je zobaczyć. Odwiedźcie nas koniecznie!
Zapraszamy!